W tym wideo chcę pomówić o temacie symboli wieloznacznych przy filtrowaniu. I przede wszystkim mamy z założenia trzy symbole wieloznaczne. Gwiazdka zastępuje dowolny ciąg znaków, również pusty, tak, to jest istotne. Następnie znak zapytania zastępuje dowolny pojedynczy znak. Ten znak musi wystąpić. Tak nie może być tu puste jak w przypadku gwiazdki. I na koniec mamy jeszcze tyldę, która wyłącza symbole wieloznaczne. Czyli jeśli byśmy konkretnie szukali gwiazdki, to musimy gwiazdkę poprzedzić symbolem tyldy, żeby Excel faktycznie szukał gwiazdki w tych miejscach, gdzie wykorzystuje symbole wieloznaczne. I możemy to sobie zobaczyć tak w praktyce. Rozwijamy naszą kolumnę z filtrami, wybieramy sobie filtry tekstu i wybierzemy sobie równa się. I interesuje nas fraza, gdzie jest równa mrówka, ale mrówka z symbolami wieloznacznymi, czyli ja sobie piszę gwiazdka, piszę mrówka, przypominam, tutaj Excel nie bierze pod uwagę wielkości liter i zakończę znowu gwiazdką. Czyli założenia to jest zapis, gdzie mrówka może wystąpić gdziekolwiek w tekście. No i zatwierdzam sobie OK. No i odpowiednio mi przefiltrował to Excel. Tak jest mrówka na początku, na końcu, jest w środku tekstu, no i jest też tam mrówka z gwiazdką. Jak sobie rozwiniemy jeszcze raz te filtry dla kolumny produkt, to zobaczymy, że filtr tekstu zmienił się na filtr zawiera. Tak automatycznie właśnie przeszedł na odpowiedni filtr, który wykorzystywał te symbole wieloznaczne. No i możemy sobie chwilowo wyłączyć ten filtr i tak pobawić się troszeczkę z symbolami wieloznacznymi w polu wyszukiwania. I tutaj pole wyszukiwania automatycznie działa na zasadzie zawiera. Tak, czyli jakby gwiazdka była na początku i na końcu naszej frazy, którą szukamy. Ale jeśli my wpiszemy gwiazdkę i napiszemy przykładowo M, to, to co się teraz dokładnie stało? Czego dokładnie wyszukuję tutaj na tej całej liście Excel? Wyszukuję elementów, gdzie M jest na końcu. O, tu mamy M, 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 M na końcu, M, M na końcu. Tak? A przed nimi jest tak dowolna fraza przez tą gwiazdkę. Jakbym ja zaczął pisać sobie, o to muszę jeszcze raz, tak, czyli jakbym zaczął sobie pisać gwiazdka M, R, no to nie ma. Nie ma takiego końcówki, żeby było M R na końcu, ale jak dopiszę sobie całą mrówkę, to jest kilka fraz, tak, elementów, które kończą się na słowo mrówka. I dlatego jest mi w stanie to wyszukać. Tak, jeśli bym chciał szukać gdziekolwiek mrówki, no to bym musiał dopisać mrówka, mrówka na samych tych początkach naszych danych. I teraz tak spróbujmy, tak trochę pobawić się symbolami. I tutaj szukam mrówka i chcę mieć tylko o, tak, jeden, liczbę, myślnik i jeszcze jedną liczbę. Tak? Nic nie wyszukuje, nic nie spełnia elementów, bo, tak jak sobie dołożę tutaj gwiazdkę, no bo właśnie tu musi dokładnie wystąpić taka fraza, że musi być słowo mrówka, spacja, jakiś znak, myślnik i jakiś znak. I wcześniej nie było takich symbolów. Jak dopisałem sobie znak gwiazdki, no to się tu właśnie pojawiło tu więcej tych elementów, które mogą wystąpić. No i to można się też właśnie w ten sposób wyszukiwać. No i na koniec wyszukajmy tej konkretnie ostatniej mrówki, czyli muszę wpisać tyldę i znak gwiazdki. No i wtedy faktycznie wyszuka konkretnie gwiazdki, tylko mrówka spełniła ten warunek. Zatwierdzę sobie i tylko tą mrówkę z gwiazdką na początku odnalazłem. Excel dla mnie znalazł.